Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do przesiadujących na rynku dzieci, które głośno przemawiają swym rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Duchu światłości, zstąp na nas od serca Jezusa, Odkupiciela Manuela. Przyjdź i pouczaj nas, kieruj nami. Przyjdź, aby był w nas Twój pokój, Twoja sprawiedliwość, aby nasze imiona były zapisane w sercu Jezusa na zawsze, nigdy nie usunięte sprzed Twojego oblicza. Przyjdź przez Maryję, niewiastę Adwentu, którą oczekujemy na narodziny Chrystusa, na Jego przyjście w chwale. Shalamachadia, shalameshte kechatol chanaya, Adonai malachashale, Adonai malachashala chaneja, Isilifatala. Usłyszeliśmy wypowiedź samego Boga przekazaną przez proroka Izajasza, ten pierwszy fragment z dzisiejszej liturgii Słowa Bożego, gdzie właśnie Bóg, który mówi o sobie, że jest Odkupicielem, świętym Izraela, I że jest tym, który poucza w tym, co pożyteczne swój lud. Kieruje na drodze, którą lud jego kroczy. Czyż więc ta droga jest niebezpieczna, skoro Bóg idzie przed nami? Skoro Bóg jest tym, który zna drogę, a my idziemy za Nim. Czy możemy zbłądzić, wpaść w jakiś dół, pułapkę? Na pewno nie. Jeżeli więc On poucza, czy będę trwał dalej w niewiedzy? Jeżeli Bóg jest moim nauczycielem, to na pewno przekaże mi to, co pożyteczne dla duszy, a więc swoją mądrość, bo jest odwieczną, nieskończoną mądrością. Dlatego potrzeba nam takiego nauczyciela i przewodnika, takiego Pana, który jest świętym Izraela. Izraelem jest każdy z nas. Więc wzywaj Boga, bądź moim Bogiem, bądź moim Panem, moim Odkupicielem. Jestem Twoim duchowym Izraelem, a Ty, Boże, jesteś święty, święty Izraela. Izrael, czyli ten, który jest mocny Bogiem, walczy w imieniu Boga. Walczy, aby zwyciężać. Słabość go pokonuje, ale Boże miłosierdzie go podnosi i na nowo ten, który jest człowiekiem Boga, mężem Boga, niewiastą Boga, zwycięża. Tutaj Bóg mówi o tym, że Jego przykazania, które są święte, wypełnianie ich powoduje to, że człowiek zamienia się jakby w duchową rzekę, która jest pełna pokoju. Staje się człowiekiem pełnym pokoju. Zamienia się duchowo jakby w morskie fale, a to jest symbol sprawiedliwości Boga, potężnej, mocnej, groźnej dla nieprawych. Jeżeli wypełniam przykazania Pana, więc jest we mnie to, co jest u Boga i w Bogu, pokój i sprawiedliwość. Te żywioły natury, rzeka, morskie fale właśnie są znakiem, symbolem tego, co duchowe, co wewnętrzne, co powinno być człowieku, który jest człowiekiem Boga. Więc siła i potęga Boga jest tak wielka, a skoro On jest tak potężny, tak wielki, to ja, chociaż jestem pyłkiem, jestem tym, który ma w sobie tą potęgę, chwałę i moc, bo to, co jest właśnie w Bogu, przenika mnie, napełnia.
I Bóg tutaj też zapowiada, jeżeli będę wypełniał to, co Bóg ode mnie oczekuje, nigdy Jego imię nie będzie wymazane sprzed Jego boskiego oblicza. Moje imię zawsze będzie imieniem, które Bóg będzie wymawiał. Bóg będzie mówił i mówi do mnie po imieniu. Dlatego często, kiedy w Starym Testamencie Bóg się objawia, zawsze mówi nie bój się i mówi po imieniu do człowieka. Na przykład Mojżeszu albo Abrahamie, Abrahamie. Więc każdy z nas jest zapisany w Księdze Boga, niebieskiej Księdze Życia. I <clears throat> druga część dzisiejszej liturgii, przede wszystkim Ewangelia, dzisiaj Mateusza, gdzie Chrystus pokazuje taką głupotę, przewrotność, niestałość, taką kapryśność ludzi tego pokolenia, kiedy Chrystus głosił swoją naukę. Z kim mam porównać to pokolenie? I widząc dzieci, które przesiadują na rynku, dzieci, które się bawią, też kapryszą, które jedne starają się, żeby zabawa była jak najlepsza, a drugie narzekają, szemrają, ciągle im źle. Jedne dzieci mówią, to tak się zabawmy, może w taki sposób, a drugie mówią, nie, no to może w taki nie, a może w tamten, no też nie, no to w jaki? I same te, można powiedzieć, dzieci kapryśne, no, stają się nieznośne dla siebie samych, bo nic im nie odpowiada. Tak naprawdę niczego nie chcą i same nie wiedzą, czego chcą właśnie, z drugiej strony. I tak się zdarza między dziećmi. A tutaj Chrystus mówi, że ci ludzie nawet są za Jego czasu, to pokolenie jeszcze bardziej nawet takie zmierzłe, takie narzekające, niewdzięczne niż te dzieci na rynku. Bo cokolwiek by <clears throat> Bóg dla nich uczynił, to zawsze jest im źle. Nic im nie odpowiada, niczego nie chcą. Bóg wysyła Jana Chrzciciela, świętego, sprawiedliwego męża modlitwy, Słowa Bożego, który rzeczywiście żył życiem pokutnym, postnym, no ale no, oni tu przekręcali, że no nie jadł, nie pił, nie, no jadł oczywiście pokarm taki jak dla proroka, szarańcze, miód, ale jadł.
Pił wodę, więc był człowiekiem oczywiście bardzo takim właśnie umartwionym, ale przecież nie był jakimś człowiekiem chorym, zaburzonym, a tym bardziej, jak mówili, zły duch go opętał. Poszedł na pustynię, no i opętał go zły duch i dlatego zachowuje się jak opętany. Jak można tak bluźnić, jak można tak obrażać Boga i Jego proroka, Jego świętego, największego ze Starego Testamentu. A byli tacy ludzie, którzy właśnie tak bluźnili, złorzeczyli, narzekali, krytykowali. Trzeba było raczej powiedzieć, Duch Święty go napełnił, dlatego jest w stanie tak pokutować, żyć na pustyni, takim życiem umartwionym, pokornym, gdzie bogactwem Jego i pokarmem i wszystkim jest Bóg, że można żyć na pustyni Bogiem. A te fizyczne potrzeby ciała są ograniczone do minimum, bo dusza zanurzona w Bogu żyje Bogiem i jej to wszystko wystarcza, co Bóg jej daje, co pochodzi od Boga. <clears throat> Więc to życie było życiem prorockim, charyzmatycznym, nadprzyrodzonym, które prowadził Jan Chrzciciel, znakiem zachęcającym do podobnego życia dla Boga. A kiedy przyszedł Chrystus, który przebywał między ludźmi i nie pościł, oprócz, wiemy, tego postu 40-dniowego przed nauczaniem, przed tą misją ewangelizacyjną, zbawienia ludzi, a potem właśnie jadł, pił to, co mu podano, ale zawsze wiemy, że Chrystus był powściągliwy. Przecież Pan Jezus nie był jakimś, jak tutaj zarzucają, człowiekiem, który jadł bez umiaru, jakiś żarło, które po prostu ciągle tylko jadł. Gdziekolwiek był, no to się po prostu tam, tak nieładnie mówiąc, obżerał. Jakie to wstrętne jest mówić o Panu Jezusie w taki sposób. Obrzydliwe. Często ci ludzie sami się obżerali, byli żarłokami, a zarzucali to Chrystusowi. Pan Jezus był powściągliwy w jedzeniu i piciu. A jeszcze mówić, że Pan Jezus jest pijakiem, no to też jeszcze gorsze niż zarzucać mu, że jest żarłokiem. Ohydne. Ohydni ludzie, którzy tak mówili o Panu Jezusie i specjalnie rozpowszechniali takie wiadomości, żeby inni przekazywali dalej. Wielu temu uległo. No bo jeżeli uczeni w piśmie, arcykapłani, tego typu ludzie mówią, wydają opinię o Panu Jezusie taką, no to na pewno jest to prawda, no bo to są ludzie Boga, no bo to są ludzie znający się na sprawie, na rzeczy. Że Pan Jezus właśnie jest pijakiem, alkoholikiem, no to to jest też perfidia i też szatańskie. Widać, że ci ludzie, trzeba powiedzieć też mocno, mieli naprawdę zniewolone, opętane serca i umysły.
To ich zły duch opętał, a nie Jana, a nie Pana Jezusa przecież. Owszem, był przyjacielem celników i grzeszników, ale nie w grzeszeniu, tylko w czynieniu im miłosierdzia, wyprowadzaniu z grzechu i zła, z ciemności. Właśnie z tego, że może niektórzy ci ludzie byli też żarłokami, pijakami, byli rozpustnikami, niektórzy na pewno, albo wielu z nich, czy kobiet też. No ale Pan Jezus ich leczył, uzdrawiał z tych chorób, z tych grzechów, z tego zła, z tych słabości, a nie żeby im w tym błogosławić albo jeszcze bardziej pogłębiać ich zatracenie i zgubę, tak jak to wmawiali Panu Jezusowi. Przyjaciel pełen miłości i miłosierdzia, które im okazywał. I oni to czuli, dlatego oni przychodzili do Chrystusa, bo ich nie odrzucał, bo ich podnosił, bo ich właśnie ratował, uwalniał od złych duchów, które ich opętały. To prawda. Więc przyjacielem był tych ludzi, ale po to, żeby oni właśnie stali się przyjaciółmi Jego i przyjaciółmi Boga, Ojca Niebieskiego. Wielu z nich takimi się stawało. Przestało być przyjacielami zła, grzechu, szatana. Tak jak dzisiaj było też w psalmie, przestali być występnymi grzesznikami, szydercami. Upodobali sobie słowo Pana, słowo Jezusa. Stali się jak duchowe drzewo zasadzone nad płynącą wodą miłosierdzia. Wydawali liczne owoce dobrych uczynków, liście wiary, miłości. Owoce w swoim czasie, liście, które nie więdną. Tacy ludzie zjednoczeni z Chrystusem, cokolwiek uczynią, wszystko jest udane, wszystko jest dobre. Oczyszczają się oczywiście nieustannie krwi Chrystusa, ale nie czynią czegoś, co jest przeciwko Bogu. Miłują gorącą miłością Boga. Bóg ich umiłował. Oni są dziećmi mądrości. <clears throat> Dlatego tacy ludzie, takie dzieci Boga, czynią mądrość, miłosierdzie, dobro i cuda w imieniu Boga i potwierdzają, że są od Boga. Dlatego Pan Jezus na końcu mówi to słowo mądrość, a jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Czyli czyny Jana Chrzciciela i Pana Jezusa usprawiedliwiały ich. Mówiły, że są dziełem mądrości. Że w Jezusie i w Janie Chrzcicielu działa mądrość Boga Ojca w Duchu Świętym. Że nie było w tym nic, co byłoby głupie, puste i zepsute jak w świecie. Czyny Jezusa i Jana mówią, jesteśmy pełni Bożej mądrości. A Jezus tym bardziej jako wcielona mądrość, wcielona miłość, wcielone miłosierdzie. Dlatego zarzucać Jezusowi nieprawość to jest straszne, to przeraża.
Dlatego wychwalajmy naszego Pana za mądrość ukazaną w Janie Chrzcicielu. Wychwalajmy Boga Ojca za jeszcze większą, wspaniałą mądrość, którą nam okazał przez swojego Syna Jezusa. I oby w nas była ta mądrość, oby w nas były czyny Bożej mądrości, abyśmy wychwalali Boga przez Jezusa w Duchu Świętym, tak jak to czynił Jan Chrzciciel. Niech będą w nas te czyny Bożej mądrości. Niech Pan w nas czyni to, co Jemu się podoba. Wzywajmy Ducha Świętego, Ducha Bożej mądrości. I bądźmy tymi, którzy uczą, aby inni stawali się dziećmi Bożej mądrości, a nie dziećmi głupoty tego świata, dziećmi pychy, zatwardziałości. Pomagajmy im, aby wyrzekli się tego wszystkiego. I módlmy się, aby byli uzdrowieni z takiej niewdzięczności, takiego kapryszenia, takiego narzekania. I my sami, także i oni. Cokolwiek Bóg uczyni, ciągle źle. Nie. Cokolwiek Bóg uczyni, zawsze mówmy chwała Panu, dzięki za wszystko. Uwielbiamy Cię, uwielbiam Cię i wysławiam. Bo to jest, co czynisz, to jest tak wspaniałe i piękne, że choć tego nie rozumiem, to mnie przerasta. Ale godne jest to chwały i czci, bo pochodzi od Ciebie.